Robiłem sto thrusterów dziennie przez trzydzieści dni. Oto czego się nauczyłem. Przede wszystkim robienie sto thrusterów przez trzydzieści dni każdego dnia jest ciężkie. Dlaczego robiłem sto thrusterów każdego dnia w listopadzie? Ponieważ to była piąta edycja November Burpee Challenge, gdzie wykonuje się przez każdy dzień w listopadzie sto burpeesów, czyli padnij, powstań. Była to akcja, która zwiększa świadomość i promuje świadomość męskiego zdrowia, tego psychicznego oraz urologicznego. Ja ze względu na to, że moje plecy nie za bardzo lubią się z burpeesami, wymieniłem burpeesy na thrustery, które są powiedzmy wersją z obciążeniem burpeesów. I dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest thruster, to jest przysiad przedni z wyrzutem obciążenia nad głowę. Na początek powiem, dlaczego robiłem sto thrusterów każdego dnia. Przede wszystkim powodem było to, że promowałem męskie zdrowie, ponieważ listopad jest miesiącem promocji i świadomości męskiego zdrowia psychicznego, jak i urologicznego. sto thrusterów wykonywane każdego dnia przez trzydzieści dni bez przerwy jest ciężkie, ale podejrzewam, że jest zdecydowanie mniej ciężkie niż walka z depresją czy z chorobą nowotworową. Zwłaszcza w obecnym czasie, kiedy mężczyzna nie powinien się mazać i powinien być twardy. To też doskonały cel do wykonywania każdego dnia, pomagający budować dyscyplinę i dający satysfakcję. Buduję również wspólnotę, ponieważ wiem, że inni również wykonują burpeesy bądź thrustery, dzięki czemu łatwiej było mi wykonywać moje thrustery. I tak jak już wcześniej powiedziałem, trudność wykonywania thrusterów czy burpeesów jest niczym w porównaniu z walką z nowotworem czy chorobą, e, psychiczną. A oto dziewięć rzeczy, których się nauczyłem. Robienie stu thrusterów każdego dnia przez trzydzieści dni wymaga planu, aby nie zrobić sobie krzywdy. Dwa. Mogą pojawić się przeciążenia, gdy nie masz dobrej techniki, masz pewne dysproporcje w ciele, na przykład zrotowaną miednicę, jedna łopatka nie działa za dobrze, albo masz napięty jeden bark, bądź drugi bark, bądź kark. Trzy. Wokół thrusterów można zbudować świetny plan treningowy, ale musisz robić to z głową. Cztery. Musisz manipulować intensywnością. Co za tym idzie? Musisz odpowiednio dobierać ciężar, czyli intensywność ciężaru, ale też przerwę między seriami. sto thrusterów może być świetnym treningiem kondycyjnym, sto thrusterów może być świetnym treningiem siłowym i sto thrusterów może być również świetną rozgrzewką. sto thrusterów idealnie dodaje objętość treningową, gdy chcesz zbudować nogi lub silne wyciskania. Co ciekawe, i to jest ostatnia z dziewięciu rzeczy, którą się nauczyłem, możesz wyrównać dobrze napięcia w ciele. Rozwijając te dziewięć punktów, mogę powiedzieć, że wykonywanie stu thrusterów dziennie przez trzydzieści dni bez przerwy jest trudne. Jest ciężkie. Mentalnie trzeba się przygotować do tego, że każdego dnia trzeba wykonać te sto thrusterów.
Ale w momencie, gdy trenujesz trzy razy w tygodniu, to takie sto thrusterów jest świetnym elementem treningu i można naprawdę fajnie zbudować plan wokół stu thrusterów. Ponieważ jednego dnia możesz wykorzystywać thrustery jako element rozgrzewki. Te sto thrusterów może być doskonałym elementem, gdzie popracujesz nad techniką przysiadu i wyciskania, biorąc samą sztangę albo lekkie ketle, lekkie hantle. E, dogrzejesz się e, bardzo dobrze i to jest świetny element rozgrzewkowy, naprawdę angażuje całe ciało. Jeżeli dodasz do tego jeszcze jakieś lekkie ściągnięcia e, gumy, czy mm, lekkie ściągnięcia wyciągu górnego, czy może nawet samo wiszenie na drążku, bardzo fajnie pracuje całe ciało. W innym dniu natomiast może być to element siłowy. Tylko musimy też pamiętać tutaj o tym, że w thrusterach elementem limitującym ciężar, jaki będziemy wykorzystywać, są barki, a generalnie ramiona i część wyciskania. A dlatego bardziej patrzyłbym tutaj jako element siłowy do wyciskania, a element budujący objętość treningową dla nóg. Przy czym też musimy uwzględnić to, że jednak jeżeli ciężar będzie na tyle duży, że nie będziemy go w stanie już siłowo wycisnąć, czyli będziemy musieli już presować, a pamiętajmy o tym, że jeżeli byśmy robili te sto thrusterów na dużym ciężarze, to już to jest naprawdę e, solidna, solidna praca. To trzeba będzie pracować mega dynamicznie, wychodząc z dołu z przysiadu. Więc to też będzie element pracy nad dynamiką tego przysiadu. I wykonując te sto thrusterów, zawsze wykonujemy te sto powtórzeń przysiadu, pracujemy nad odpowiednią techniką, mobilnością i tak dalej, i tak dalej. Aby ten element siłowy miał ręce i nogi, fajnie byłoby wykonać jakie, jakąkolwiek formę przyciągania e, na górę ciała, żeby wyrównać napięcia w organizmie i wzmocnić też mięsień najszerszy grzbietu, mięśnie czworoboczne, e, żeby to miało ręce i nogi i żeby łopatka popracowała też w pełnym zakresie ruchu. Kolejny, w kolejnym dniu thrustery mogłyby być doskonałym elementem kondycyjnym, gdzie wykonujemy je na czas, gdzie wykonujemy je co minutę, co trzydzieści sekund, gdzie dodajemy do nich airbike, nie wiem, swingi, wykonujemy je z double undersami, skakanką, bieganiem czy wioślarzem, ponieważ angażują całe ciało, w doskonały sposób zwiększają tętno, naprawdę są wymagające i można zbudować bardzo fajną kondycję, wykonując thrustery z różnymi dodatkowymi elementami. Czy nawet tak jak tutaj możecie zobaczyć, ja wykonywałem na początku, ponieważ miałem tylko jednego ketla, thrustery jednorącz i rwania ketla. Też świetne rozwiązanie na budowę kondycji. Ja osobiście wybrałem jako ciężar bazowy dwie szesnastki.
E, z czasem zwiększałem to obciążenie do dwóch dwudziestek, których nie mam w domu, więc z reguły dwudziestkami pracowałem na siłowni. Jak chciałem poćwiczyć troszeczkę bardziej siłowo, to pracowałem nad dwoma dwudziestkami czwórkami, czasami dwie trzydziestki dwójki mi się pojawiały. Na siłowniach, gdzie miałem możliwość, starałem się łączyć z różnymi elementami ściągającymi. Często pojawiał się ski erg w moich relacjach, bo było to bardzo fajne połączenie thrustery i ski erg. Czasami waliłem młotem w oponę, bo też jest ten element ściągnięcia z góry. Dodatkowo bardzo często pracowałem nad thrusterami w formie przysiad, wyciskanie siłowo, pięć powtórzeń plus pięć thrusterów i do tego robiłem pięć podciągnięć, czyli robiłem dziesięć takich serii, sumarycznie wychodziło około pięćdziesięciu przysiadów, pięćdziesięciu wyciśnięć, pięćdziesięciu thrusterów, takich stricte thrusterów, czyli przysiad z wyciskopodrzutem i pięćdziesiąt podciągnięć siłowych, co było bardzo fajnym treningiem, zwłaszcza w przerwie na lunch. Szedłem jeszcze dodatkowo, pracowałem nad swoimi słabościami i w około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut miałem świetny trening zrobiony. Także jest to bardzo fajna, fajna możliwość do zrobienia treningu na siłowni, gdy nie ma się pomysłu. Jeżeli byłem przemęczony albo miałem na przykład drugą jednostkę treningową jak spinning, wykorzystywałem dwie dwunastki w ciągu dnia, żeby wykonać te sto thrusterów. W momencie, gdy przesadziłem delikatnie z objętością treningową i wykonywałem dwoma dwudziestkami czwórkami, już byłem naprawdę zmęczony, to był chyba dwudziesty drugi dzień albo dwudziesty pierwszy dzień i zblokowało mi staw biodrowo-krzyżowy, to musiałem znaleźć jakąś formę thrusterów, która nie powodowała żadnego bólu i, i, i była możliwa do wykonania, więc wykonywałem wtedy thrustery z jednym ketlem bądź z dwoma ketlami, dwunastkami w formie staggered stance, czyli w tej pozycji chwiejnej, gdzie miałem bardzo mocno wyprostowaną pozycję pleców i nie odczuwałem żadnego bólu i dyskomfortu. Bardzo ciekawe było to, że w trakcie tego miesiąca byłem u fizjoterapeuty, z którym walczyłem dosyć często o to, żeby wyrównać napięcia i aktywację w mięśniach pośladkowych, co powodowało rotację u mnie w miednicy. A wykonywanie tych thrusterów wyrównało te napięcia, co było dosyć ciekawym doświadczeniem i uważam, że motion is lotion, czyli ruch jest jakby oliwą, która powoduje to, że nasze ciało działa lepiej. Wiadomo, musimy to robić z głową. Ja dlatego też e, mm, robiłem przysiad plus wyciskanie. Raz, że chciałem sprawdzić, jak wpłynie to na moją siłę. Co ciekawe, e, w ostatnim dniu jako element rozgrzewkowy wykonywałem, jako element siłowy wykonywałem wyciskanie na ławce i dawno tego nie robiłem, ale sto dziesięć poszło na osiem powtórzeń chyba. Także jest to fajny element, który pozwalał mi podtrzymać um, siłę mojego wyciskania. Jak wychodzi przysiad, to nie mam zielonego pojęcia, bo ciężkich przysiadów nie robiłem około trzech lat. Chciałbym wrócić do nich i powoli się do tego zabieram. E, obecnie E, myślę nad napisaniem cyklu treningowego do nowego, strong, do nowego programu treningowego Stronger Bell, gdzie te thrustery będą. Obecnie e, cykl rozpoczynający program treningowy Stronger Bell będzie skupiał się na czymś zupełnie innym. E, I takie ostatnie pytanie, czy zachęcam do takiego wyzwania? To zależy, co jest Twoim celem. Jeżeli Twoim celem jest sprawdzenie się mentalnie, e, poprawa techniki, e, umiejętność czytania swojego organizmu, jak najbardziej. E, jeżeli oczywiście masz taką możliwość, jak ja mam ketle w domu i wykonanie tego. Natomiast jeżeli nie masz mm, takiej potrzeby, to nie, nie ma sensu. Tak? Jeżeli masz złą technikę, jesteś osobą początkującą, to lepiej wykonać burpeesy w listopadzie niż e, thrustery.